Myto. Na progu mojej mowy zatrzymam cię, zanim przejdziesz, zanim tokując przerwiesz. To jest granica, do której dałam sobie klarować, prawić protekcjonały, usypiać połajanką. Daninę płaciłam większą, dama transakcja wiązana. Pan mógł, więc się o mnie upomniał, u drugiego objaśnie pana. Lecz odtąd się już nie da działać polubownie. Choćby naszym żywiołem dotąd nie był sprzeciw, to jest. Domestic noir, płochliwe pach. Czy słyszysz? Ja też. Nadchodzą korne furie, drą się, które dygały, prą rysy na wykuszach. To drżą posady w niżnych potulicach, to tętno tłuczonych stłumień. Co grzęzło w gardle, wychodzi na jaw. Na widnych zboczach plenią się czystki.